Źle! Się trafiłem.
Pyk, dobra, pościelone wszędzie, zamykamy, dobra. Dzień dobry, tutaj KskaderLS. Dzisiaj w tym odcinku będziemy rozlewać gnojowicę na łące. A w ogóle chciałem wam powiedzieć, że po pierwsze jest to w sumie kolejna seria Gospodarzów z Kosów. To jest sezon drugi, odcinek pierwszy. No i znowu kamerki nie wymieniłem, nie miałem jak w sumie.
Nara.
Więc dzisiaj robimy, znowu tą samą kamerką nagrywam.
O, nara.
I druga rzecz, w ogóle tutaj będą świnki. Będę przyprowadzać świneczki. No i czy znowu czasami mikrofon będzie mi zacinać, czyli takie jak zawsze. Dobra.
Nie, ale dobre by są.
Siadamy w trekier, lecimy na pole i boję się tylko, żeby w to, bo tam jest taka ogromna kałuża w sumie. O i tutaj w ogóle sąsiad zostawił trekier, a tutaj już, o, no i tutaj właśnie drugi sąsiad już też zaczyna, będzie w sumie. Dobra, przepraszam widzowie, mikrofon nie chciał mi chwilę działać, znaczy, bo się wyłączył mi i próbowałem, musiałem go wyłączyć, a no, tak to.
Ja pił.
Dobra, aha, tak się robił kierunkowskazy. Dobra, o, czekaj, o, dobra, pyk.
Dalej zadanie to jest na jednego.
Czekaj, o, tak samo muszę nastawić, czekaj.
Ja jestem na jeden.
Jeszcze bardziej?
I
Nie, dobra.
jest coś takiego. Piu, piu. Nara.
Dobra, puf, lecimy, zaczynamy.
Pyk. Nara. Szybko.
Jeszcze raz tak. Snake, o, pyk. Nie, czekaj, czekaj. Powtórka. Tu powiem chyba pas iść, czekaj. Tu pas. Nie, to nie jest to. No bo to jest to. Tutaj chyba się tak, dobra. Już leci szybko. Szybko. Wracaj, wracaj. Leje się już. Leje mi się, dobra, szybko lecimy. Leje się już. Dobra, przez kałużę. Leje się ładnie, dobra. Tam się tak za dużo nie naleło. Dobra, uwaga, montujemy. O, przejdzie, przejdzie. Dobra, przeszło ładnie. Kamerka jest już tak obciążona, przepraszam widzowie, ona jest za bardzo już obciążona. Tym wszystkim. Dobra, tak Tu. Dzisiaj filmik jest taki na razie pierwszy, więc on taki na razie szybszy będzie trochę, bo no, będę musiał tak dzisiaj zrobić. I w ogóle miałem dla was mapkę do wydania. Dobra, przelecieliśmy kolejny raz, udało się. Oj, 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 zacina, zacina, nie, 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 nie. Dobra. Lecimy, lecimy. Tu chyba się nie powinniśmy wywalić w to, ale no, no, no. Dobra. Nawracamy tak na polu, ale zacina. Dobra, nie, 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 wcale. Nie chcę, dobra. A fajny ten ciopek, nie? Ciopek fajnie idzie. Fajnie tutaj tak, o, pyk. Fajnie to robi, nie? Dobra, jeszcze będę chyba musiał raz, raz. Panie, panie, wyjedź, wyjedź, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj. Wyjedź. Nie, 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 dobra, dobra, dobra. Lepiej włączę na razie, wyłączę szybko, szybko, szybko. Tutaj muszę na ten szybko. Ajajaj. Dobra, ja wyłączyłem. Ja się trochę ubrudziłem, no i jak zawsze musiałem się zatopić, nie? Najlepiej zatopić. Dobra. Będę musiał jakoś wyjść z tego. Trochę wtopa jest, ale damy radę chyba wyjechać. Spróbuję, teraz muszę tak patrzeć.
Ale.
Czekaj, no bo tutaj mam tak. Nie no, wyjadę na luzie, czekaj. Wyjadę sobie na luzie. Tylko mnie tak trochę zatopiło. Tutaj, czekaj, muszę tak tu, dobrze. Dobra, wyjadę chyba. Dobra, wyjadę, spróbujemy. Tylko wtedy, no i tak wyłączę. Wyłączę już. Muszę wyłączyć. Czekaj, ale zacina. Dobra, zacina na pewno kamerka. Ciekawe, jak to na nagraniu zacina. Dobra, plus. Lecimy. Wyjedziemy. No, jedź, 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 jedź. Nie, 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 nie. Co ja robię? Jedź. No jedź. O, jest serio, patrzcie, jak wlecieliśmy. Dobra, wtopa. Ale wtopa, nie. Dobra. Cofamy. Musimy przelecieć. Zakopaliśmy się. O nie. Dobra, trudno. Nie no, czekaj, wyłączę tak. O, dobra, dobra, dobra. Już przyjechaliśmy tutaj. Dobra, teraz bokiem. Wyjedziemy, dobra. I dobra jest. Uff, ostatni tu przejazd jest i już git będzie. Git będzie. Ale trochę za szybko lecimy, dobra. Git, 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 git. Oj, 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 ale co mi kamerka jakoś tak dziwnie. Ja to widziałem na nagraniu, dobra. Lecimy.
Polska wieś.
Ostatni raz tu lecę.
Polska wieś.
Dobra, lecimy, lecimy teraz. Dudni, dudni, dudni. Dobra, dobra. Dobra, dobra. I teraz możemy w sumie się zatrzymać. Zatrzym się, dobra. Wyłączamy szybko, szybko. Ała, ała, ała. To nie, mnie tak boli to. Dobra, i to dobra. Teraz wracamy do domku.
Ty.
Odpalamy silniczek, lecimy. Lecimy. Dobra, lecimy ze dwójką. Jak na razie. Dobra, ale zacina. Najgorsze uczucie.
Polska wieś.
Dobra, lecimy.
To było tak.
Ale fajnie, fajnie, fajnie leci, no fajnie. Dobra. Dobra, tu, dobra. Tylko. Oj, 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 wyjedziesz, wyjechał. Trochę duża ta dziura. No, dobra, lecimy. W ogóle fajnie tutaj to wygląda. No, fajne, fajne, fajne. Fajnie tutaj się prezentuje z tyłu. Dobra, tutaj. O, sąsiad jeszcze nie pojechał. Tylko przed chwilą jak tu jechałem, to mi coś się ruszył. Dobra.
Polska wieś.
Jesteśmy już, dobra. Zgasimy. Dobra, zgaszony. Czekaj. O, bo ile... Czekaj, nie ma. Dobra, nie ma już nic w środku. Więc tak dzisiaj możemy zakończyć ten odcineczek kolejny. Kolejny odcineczek już tak zakończymy. Kolejny odcineczek. Spoko, był odcinek chyba. I to był taki dzisiaj, mówię na szybko, będą spokojnie jeszcze te filmiki. A jeśli będziecie chcieli, to mogę wam robić, ale piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym wam po prostu robił ujęcia różne jakieś z takich właśnie tak, jak tak lecę trackerem, a ja nagle robię takie ujęcia. Nie wiem, jak chcecie, takie mogę robić ujęcia jakieś, nie? Że będą cięcia, a nie, że taki cały vlog jakby. To jest trochę vlog, bym wam powiedział, że to jest, ja robię vlogi tak jakby. To jest seria. Bo robię vlogi. To są vlogi, nie? Ja robię serię z tego. To są vlogi. I w sumie tak bym dzisiaj zakończył już ten filmik. I do zobaczenia w sumie. I goodbye.